No, no jasne.
O Boże, gin, gin, gin. <laughs> Kurwa, oni się wchodzą pod wieżę. Gdzie są moje legiony? Kurwa, chleją i dupczą od co.
Więcej kukurydzy.
Będę wieszał, kurwa. Szubienica w każdym mieście.
Nie widziałeś
Tego jeszcze popatrz. O, popatrz. Szerokimi lejnami napierdalają z gankami, popatrz. O, popatrz. Patrz, jak on se tutaj przeszedł.
Widzę i nie wierzę.
Ja pierdolę, nie mam rymu, popatrz. Wracam się stąd, fuck this shit, radź się sam, samuraju z dupy.
Okej, 030 in 1 minute.
Eden poznaje postać.
Ona ma Guardiana, jak umiera, to tam da sobie radę, znaczy przeżyje.
A kto umarł, ten przeżyje.
Chyba zapomina ulta włączyć. Irelia.
Okej. Będzie kwadra?
Nie.
Creepy!
Tylko spierdalać potrafi.
O wow. No nie.
Nie creepy?
<laughs> Ale...
Niedobrze.
Trzymały Mały, ale bez przesady.
Dobra. Kopytkuj, gazelo.
Kopytkuj! Yackoob
Kontratak!
Pentakill!
O kurwa, jak przeranio.
Ups! Do plamy, do plamy, do plamy! Yeah.
Ja już tam jestem prawie. Jestem tu. Jestem tu.
O, worth it!
Aj, zginiesz.
Teraz ja, teraz ja!
Długo żyłem, po kolei face roll.
Jakie retreat? No
No retreat.
Cześć, Subtelny hit.
Teraz ty, teraz ty.
Ale to było fun. Nie. Kontratak! Tylko pięciu.
Zginął, teraz ja! LOL.
Co się stało?
No nic, spadłem jak islamski terrorysta. Powiedziałem prawo.
Ty tam jesteś? Ty to idę do ciebie.
Biegnę do ciebie. O, stary, teraz to już jest czwórka.
Uciekaj w górę. O, nieważne.
Do mnie uciekaj, do mnie.
Zobacz, to.
You cocksucker, gay lacker! Overkill, overkill!
O, i tak zginąłem.
So you came to kill us, bitch.
Ej, dobra, jest 3 za 2, więc luz.
Ty plepsie!
Idę spuszować jakiś lane, bo to.
He's so mad.
O, czyżby to była.
Żartowałem! Żartowałem, że uciekam. No i kicior.
Ładnie, Desmond, ładna.
Jeden double, drugi double.
No i porówno, koks.
Yackoob, weź tą farmę odepchnij.
Okej.
<laughs> Podejmij się tej misji.
Muszę się skillować ulta? A, zużyłeś.
No,
O Jezu! Widziałeś to?
Bitch! Immortal! Fuck!
On pada też.
Ha! Ha!
<laughs> Jaka siekana.
The fuck is going on? Mess with the boys.
O fuck!
O Boże.
O, so dead.
Nie!
Z łapy! Z łapy zabij go! Upokórz go!
<laughs>
Ewa! Getting faster! Faster! Ja pier...
Sporo ich tutaj.
Co mam?
Tylko niukę. O, ty!
O, ty, on zrywa.
Uwaga, uwaga, wchodzę od tyłu im. Berlin!
Się udaje.
No.
Ej, working.
How the fuck?
Tosia!
LeBlanc, LeBlanc, złapcie ją, złapcie ją.
Ja ją złapię, kurwa! O.
Za jaja.
Jeb, jeb, jeb.
Pudło, pudło, pudło!
Jeb, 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 jeb.
Like a boss! Tylko nooby trafiają!
Damage, damage.
Trafienie dla słabych.
Dobra.
Meta.
Tower dive, tower dive.
O mój Boże, ona
Zabijaj, zabijmy go.
Zabijemy może?
ginie. <laughs> Dobra, nie.
<laughs> Lul.
Dobra, śmierć, śmierć za...
W końcu! O.
O.
Kurwa śmierć, naprawdę.
Czekaj, czekaj, ratujemy cię.
Spadamy!
Nie, jednak nie.
Jasne.
O. Kurwa.
Nie ratujemy cię. Dobra.
Ej, gówno widzicie!
Kontratak!
Nie, nie! Nie! Nie mam ma...
Blitzkrieg! Ra, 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 ra!
Śmierć zagłada! Śmierć zabijać ich!
Nope.
Siemandel, dawaj manę.
Nope.
Ciecie!
O, już biegnę. Ty.
Dawaj manę!
Okej!
Jesteś supportem!
Nie złapałeś!
O, ten Tryndor!
<laughs>
Kontratak!
Nawrót!
Śmierć i zagłada!
Ra, ra!
Ale wypadł.
Ale... Dobra, dobra!
Ta, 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 ta.
Da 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 da.
Dobra, starczy.
Szkoda.
Mogli się rozwalić na tą wieżę.
Ha, pento!
Dobra.
O nie, ona mnie goni.
Święty.
Ale
Chodźcie do ciebie.
Idę po trzy.
mi zadała damage'a.
Ja idę farmić.
Krieg! O, nie Krieg! Bardzo nie Krieg!
You sure?
Just go to it now. And it's fine.
War!
Ależ to ukradł.
Pałuj dupo się. Ha ha ha, o o. <laughs> Wee!
O.
You see shit, nigga! <laughs>
You see shit.
Can't see shit, captain!
Co tam jest smoke?
Patrz na to. Kurwa!
O!
Co się stało? Co się tam dzieje?
No!
Skrzeku silent. <laughs> Jak cię wy...
Tunnel vision!
<laughs> O, patrz na to, derp.
I'll show you tunnel vision.
Let me show you true meaning of tunnel vision.
Krieg, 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 Krieg.
Hejka.
I oni myślą, że mamy teamplay, nie? A tu tylko kryk, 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 tunnel vision. <laughs>
Damage! Nie!
O, jakieś ulty latają. Ja sobie tu zbiłem czerwonego.
Arr.
<laughs>
Helikopter send ult.
Już widzę, jak te drugie DLP tacy skupieni. Dobra, to teraz ty idziesz tu, ty tu. Walniu Warda na baronie mogą robić, a u nas.
Ru, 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 ru.
O! Nie, nie, nie!
Ru, ru, ru.
You best be trolling, nigga!
Jak to?
Jeb, granata.
LOL! LOL! Kurwa!
O, poleć.
Moje hapse. Moje hapse!
Oh, we have a Pantheon in here!
Nawrót! No, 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 zabierzcie mi tego Lee Sina stąd.
Niech ktokolwiek o nich w końcu umrze. No! Hard girl!
Gentlemen, what the fuck?
Pierdolę koniec. Face the roll.
Every day my bicycle.
Ale to się totalnie. Dobra, to trzeba na spokojnie.
You best be rolling, nigga.
Diabo, diabo, diabo!
Nie, nie kurwa, źle. Trudno.
Nie musimy puszować.
<laughs> We have to push. Oh bullshit! LOL, LOL!
You best be trolling, nigga.
LOL, LOL, o, LOL, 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 LOL.
Bum.
Gdzie ona jest? A, tutaj! Martwa, dobrze. Dobra.
Została z buta, aż się rozdwoiła.
<laughs> A, uda się!
Co?
Dali się.
Kurwa, no!
O.
O. Lolość! Enough of this shit.
<laughs>
No, this shit.
<laughs>
<laughs>
O, ten numer dobry.
A co napisał?
Why they sur?
Jestem Garenem.
Brainless odpał. O, proszę. No, dziwne wrażenie, że nakierować gry to takiego razu ze spawn poola. A nie, skręcił, dobra. Omega SS Omega!
Co ty, Edel, robisz? What the fuck?
<laughs>
On struga miecz.
<laughs> Jak ty to robisz w sumie?
Trzymam shift i wciskam trójkę co chwilę.
Lol.
Co ty?
<laughs>
Ej, ale to wciskasz?
Shift i wciska trójkę.
Trójkę.
I teraz wszyscy, kurwa, nie?
Ej, lol.
Ej, <laughs> Graves robi moonwalka w jednym miejscu.
Ej, lol.
<laughs>
O, zajebiste!
Ej, patrzcie, ej, patrzcie, <laughs> ciężary.
<laughs> Co?
Lol.
<laughs> Kurwa, te zabawy, nie? Yeah, yeah. Du, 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 du.
Kaiser tak wywija pało, że nie mogę.
<laughs> Te małe radości, nie?
Dobra, koniec zabawy.
Po 1000, po 500 i więcej gier na koncie, z kilku tysiąc.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
La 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 la!
Nara.
Może nie zginęła? <laughs>
O, pod shift czwórką jest hehe.
Ma Doran Shielda.
O! Ta?
Ej, bardzo ważne w graniu Mordekaiserem, żeby wiedzieć, że pod shift F4 he he he.
O, first blood.
O Boże, to się tak przyda. Ty, Edel.
Co jest? A to wy nie wiedzieliście, że shift plus ten cyferka to jest ten?
Nie, nie.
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 A teraz jesteśmy oświeceni.
Oho!
Śmiej się!
Dlatego ja tak właśnie <laughs> zazwyczaj biegam sobie nie chłe, łe, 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 łe.
Ha, ha, ha.
O Boże, daj dziecku zabawkę.
Już mi się podoba.
<laughs> Ale mamy zabawę, kurwa, dać retardom klamkę, nie? To sobie ją wpakują w dupę. Masz drugi?
O, klamka, pakujmy sobie ją.
Jeszcze nie.
Nie, Kog'Maw to jest spokojnie stadium ewolucji gwiazdy porno.
Aha.
Sam ryj. Albo jest rekwizytem producentów Bukake. On tam, wiesz, robi bukakę w pojedynkę, a za kamery Kyoto, ta stolica <laughs> Japonii, Bukake.
Kyoto. Kyoto. Kyoto.
To co, idziemy na tego niebieskiego?
Każde dziecko, kurwa, teraz... Nie można. Każde dziecko teraz wie, że stolicą Japonii jest Bukake. A Kyoto to nazwa z takiego seksualnego, wiesz, czegoś.
Kyoto.
Jeżeli idziemy do nich, to mogę wziąć stuna nawet na początek.
Gdyby Japończycy byli naprawdę wyzwoleni, to by zmienili nazwę swojej stolicy na Bukake.
No. Pokaż.
Co ty mówisz?
Wiesz, teraz ich stolicą jest Tokio, dla odmiany.
Że Japończycy gdyby byli naprawdę wyzwoleni moralnie, to by zmienili nazwę stolicy na Bukake.
Kyoto.
Nie, z czego coś tam próbował wydalić z siebie?